Na początku pobieramy program Geany, jest edytor tekstu. Wybieramy wersję dla Windows, instalujemy i po zainstalowaniu mamy taki obraz. Teraz otwieramy naszą kartę z urządzenia i tam mamy katalog tekst. Bierzemy sobie dowolny jakiś plik z tego katalogu. On zawiera takie sekcje, strona. Teraz jeszcze zobaczymy, jak z edytorem pracować. Tutaj możemy pokaż numer wiersza. O, znikły nam te numery wierszy. To nam trochę będzie ułatwiało liczenie. Także białe znaki widzimy na środku, tam gdzie są spacje, nie ma takich kropeczek. Jak włączymy białe znaki, pokaż białe znaki, to takie kropeczki będą symbolizowały, że tam jest spacja. E, więc właśnie tam muszą być te kropeczki, jak później będziemy formatowali. Jeszcze mamy koniec, na końcu każdego wiersza mamy taki specjalny znak, o teraz je ukryliśmy. I teraz widzimy C R L F. To są takie specjalne znaki, które oznaczają koniec wiersza dla programu, który odtwarza te napisy. Tworzymy nowy plik, możemy go sobie od razu jakoś tam zapisać. Następnie kopiujemy z gotowego pliku, który otworzyliśmy z karty, taką sekcję z pierwszą stroną i zerową i to kopiujemy sobie do nowego pliku. Strona numer zero, czyli ta sekcja pierwsza, to jest tylko opis yy, informujący, co będą zawierały dalsze teksty. On tylko się pojawia na konsoli, nie jest wyświetlany nigdy na wyświetlaczach e, tych już docelowych. Tutaj akurat dowolny jakiś tekst wpisuję. Widać, że można sobie po prostu piszemy sobie, co chcemy napisać i później zajmujemy się e, formatowaniem tego tekstu. Za chwilę to uczynię. Będziemy tak formatować, żeby o, w wierszu jednym zmieściło się maksymalnie dwadzieścia znaków. I tak każdą linię musimy sformatować. Tutaj usunę przecinek, bo on mi przeszkadza. I będziemy robili właśnie, żeby było dwadzieścia znaków w linii. Możemy się sugerować tymi strzałkami, które oznaczają w tym nagłówku strona. Takie mamy znaki większości, więc nic nie może wyjść poza te znaki. Poza tymi znakami musi być tylko znak końca linii, czyli ten L F, taki dziwny, dziwnie wyświetlany, czy ewentualnie będzie C R L F, to zależy też od systemu operacyjnego, na którym się pracuje. W Windowsie jest tam C R L F, u mnie jest akurat tylko L F, bo ja pracuję na Linuxie, nie na Windowsie.
Teraz czyszczę trochę ten tekst niepotrzebny i w każdej sekcji strona może być maksymalnie osiem wierszy. Teraz sobie skopiuję tą sekcję, ją powielę. Ona mi się przyda za chwilę, żebym no, po prostu kolejne sekcje sobie edytował. I numerujemy po kolei. A, dwa, a przepraszam, tam nie dwójka, powinna być tylko jedynka, no ale zaraz chwilę to poprawimy. W każdym bądź razie teraz sobie tekst jeszcze skopiuję pieśń, którą chcę przenieść na slajdy. Sobie po prostu kopiujemy z miejsca, gdzie mamy gotowe teksty. Otwieramy nasz edytor i wklejamy począwszy od tej pierwszej sekcji pozerowej. Ja tutaj mam dwójkę, ale tam powinna być jedynka, później poprawię. I teraz formatuję każdą linię, tak żeby w każdej linii było maksymalnie po dwadzieścia znaków. Czyli tego pilnujemy i teraz następuje właśnie formatowanie. Polskie czcionki, które byśmy tutaj wpisywali, one są niepoprawne dla urządzenia odtwarzającego, ale tym się na razie nie przejmujemy. Jak już napiszemy cały tekst i sformatujemy go odpowiednio, czyli właśnie żeby się mieścił w tych dwudziestu znakach na linię i w każdej sekcji maksymalnie po osiem linii wierszy, to sobie taki plik najlepiej zachować z tymi takimi czytelnymi polskimi literkami, bo po całym procesie ja będę też podmieniał te literki, czyli odpowiadające polskim znakom takie inne dziwne jakieś symbole, które no akurat rozumie ten rzutnik, wyświetlacz. Więc ja sobie na razie formatuję do tych, no usuwam kropki na przykład, jak już na końcu jest, żeby mi się tam sama kropka do następnego wiersza nie przemieściła. Tu już jest więcej niż osiem wierszy. Raz, dwa. Kopiuję sobie tą sekcję strona, bo będę ją wstawiał po każdym ósmym wierszu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O, i na końcu tego wiersza, tu jest koniec, wstawiam tą sekcję, czyli strona tu będzie druga. No, tu jest druga, tu jest pierwsza, trzeba to poprawić. Czyli numerujemy po kolei.
Kiedy już dokonamy odpowiednich korekt, ja tutaj nie będę całej tej pieśni dostosowywał, ale to robimy tak samo, czyli po prostu zapewniamy, żeby w każdym wierszu było dwadzieścia znaków. To wyrównuję tymi spacjami, żeby było widać, że to jest spacja, to musi być taka kropeczka, bo na przykład jak naciśniemy tabulator, to będą takie strzałki zamiast tych kropeczek, więc nie, tabulatorów nie chcemy, muszą być to kropeczki. Czyli żeby było te oś, dwadzieścia znaków i osiem wierszy. No tutaj usunę ten nadmiar. Ta strona druga mi się już zmieściła. Cała raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak, osiem wierszy. I enter na końcu oczywiście, żeby nowa linia została napoczęta. Teraz sobie skopiuję plik polskie znaki, który przygotowałem. Możemy zamknąć ten plik oryginalny, który z karty sobie przegraliśmy, ten zero jeden, ale tutaj widzimy jeszcze tak, to są właśnie te odpowiedniki, czyli każdej polskiej literce odpowiada e, jakiś znak. I teraz mamy tutaj opcję w menu szukaj, później zastąp na środku jest. Tak, ta opcja zastąp i będziemy jej używać. Można zamiast e, klikania ciągle tutaj w to menu, można użyć kombinacji kontrol H, samo H. To włącza też to okienko i w tym okienku będziemy podmieniać znaki, czyli O zamienimy na to, co odpowiada. Tutaj to jest taka jedyneczka u góry, taki indeks. Zamknąłem ten plik niepotrzebny, bo później jak będziemy zmieniać, to za pomocą tego okienka możemy we wszystkich otwartych plikach, czyli lepiej jak mamy dużo tekstu, o, i zamienimy sobie tą je na tą jedyneczkę. On będzie zamieniony na tą jedyneczkę i stosujemy w sekcji. Czyli w sekcji to oznacza, że wszystkie otwarte tutaj właśnie pliki w tych zakładkach będą miały podmienione O na taką jedyneczkę. Tu akurat widzę, że w tekście chyba nie było literki O. Najlepiej jechać po kolei te znaki z tej listy. Ewentualnie ten plik polskie znaki sobie skopiować, żeby on nam został, bo będzie nam potrzebny też przy następnych tekstach. Ale powinniśmy po kolei jechać tymi literkami, bo jak mamy dużo tekstu, no to nie będziemy szukać, które literki występują, które nie. Tutaj e, e, przepraszam, o nie wystąpiło. Ły widziałem, że występuje, czyli ły zamienimy na taką trójeczkę. Akurat tutaj widzę, że jest. E, I też w sekcji, czyli we wszystkich otwartych zakładkach podmieni. Więc najlepiej jak zabieramy się za taką edycję, to od razu zrobić więcej pieśni sobie i za jednym razem popodmieniać we wszystkich plikach takich otwartych. Tutaj widać już to ły zostało zamienione na tą trójeczkę. Zamieniamy kolejny znak. E.
E ma też swój odpowiednik. Widzimy, dla si i zi są takie dziwne jakieś znaki S T i A P C. One tutaj się nam wydaje, że zajmują trzy znaki, na przykład to A P C dla zi. Yy, tak nie jest, bo to jest tylko oznaczenie znaku. Yy, więc to A P C tak naprawdę zajmuje jeden znak. I zobaczymy dla si na przykład, gdzie jest S T. Też się wydaje, że dwa znaki, a nie, to jest jeden znak tak naprawdę. Ale to już nam w tym podglądzie, jak zamienimy w sekcji, czyli dla wszystkich otwartych plików, z, o, przesunęło nam linię z formatowaniem, ale teraz już tego nie poprawiamy, bo wyświetlacz tego nie traktuje jako właśnie dwóch znaków, tylko jako jeden, więc dla niego jest wszystko ok. Formatujemy tylko w pliku, który ulegał edycji, gdzie polskie litery wyglądały jak polskie litery. Tutaj już takich korekt, e, tego wyrównania nie robimy. Te dwadzieścia znaków na linię to było wcześniej. Teraz jak już podmieniamy na te takie znaczki dziwne, już nic nie poprawiamy z formatowaniem. Dlatego mówiłem, że warto sobie zachować ten wprowadzony tekst i sformatowany jeszcze przed tą podmianą znaków, żeby ewentualnie później móc sobie poprawiać. No jeszcze tutaj Z zastosuję właśnie, bo też tam wystąpiło i zobaczymy, znów nam formatowanie się gdzieś tam w niektórych liniach zepsuło. Ale to, jak mówię, nas nie interesuje. Ważne. No i teraz możemy to w sumie zapisać. Jak mówiłem, to okno można wywołać kombinacją kontrol H. Nie musimy stosować tego menu. Będzie to znacznie szybciej. Ni, no ma takie hiszpańskie ni chyba za-, zamienia. O z kreską akurat jest też o z kreską, więc w sumie tego nie musimy zamieniać. I to by było chyba tyle, jeśli chodzi o edycję tekstów. Na koniec będziemy musieli zapewnić jeszcze odpowiednie zakończenie linii, czyli zgodne z systemem Windows, jak i kodowanie odpowiednie, bo wpisując polskie litery, one są jako dwa znaki tak naprawdę kodowane, a tablice tego nie rozpoznają, więc musimy tutaj po podmianach tych znaków wymusić kodowanie. O, zaraz sobie ustawimy kodowanie na zachodnioeuropejskie I S O osiem osiem pięć dziewięć jeden. E, tutaj nic nie zobaczymy, że coś się zmieniło, ale to jest ważne, żeby to wykonać. No i zakończenie linii jako Windows.
Jeszcze raz pokażę to y, kodowanie znaków, czyli zachodnioeuropejskie. O, tutaj widzimy, w Windows jest dwa razy, dwa znaki służą do zakończenia linii C R i L F. No i tutaj zachodnioeuropejskie i zachodnie z jedynką I S O na końcu. I tak zapisujemy wszystkie pliki. Możemy użyć tą ikonkę dyskietek.